Cześć, z tej strony Adrian Pusher, fujitsushop.pl. W dzisiejszym odcinku przetestujemy stację roboczą w obudowie Rack, czyli Fujitsu Celsiusa C780. Aby było jeszcze ciekawiej, omówimy, jak ją kontrolować za pomocą terminala takiego jak Fujitsu Futro L620. Fujitsu Celsius C780 to jedyny przedstawiciel stacji roboczych w obudowie typu Rack w portfolio Japończyków. Jest to komputer w zwartej obudowie 1U, do złudzenia przypominający klasyczny serwer. Przedni panel to przede wszystkim prostota i ergonomia. Front można wyposażyć w napęd optyczny oraz do 4 dysków cold plugowych. Standardowo po prawej stronie znajdziemy mini panel sterowania z włącznikiem, przyciskiem identyfikatora, dwoma portami USB i szeregiem wskaźników LED. Z tyłu także nie jest nudno. Standardowo znajdziemy tu 3 gniazda USB 3.0, 2 gniazda Ethernet, w tym jedno z obsługą IRMC oraz wyjście obrazu VGA. Reszta to już kwestia konfiguracji. W naszym wypadku mamy tu kartę nvidia quadro P2200 z 4 wejściami DisplayPort oraz specjalną kartę rozszerzeń dla funkcji Remote Access, o której zaraz sobie opowiemy. Całości dopełnia łatwo wymienialny kasetowy zasilacz, choć tutaj szkoda, że brakuje redundancji. Standardowo jak to z Fujitsu, wszelkie elementy do obsługi beznarzędziowej oznaczone są zielonym kolorem. Jednak zanim ściągniemy pokrywę, musimy odblokować specjalną klamkę. Komponenty pod maską umieszczone są w serwerowym stylu. Front to sekcja napędów. Ta oddzielona jest od reszty podzespołów ścianą wydajnych, aczkolwiek nie najcichszych wentylatorów. Imponująca jest lista procesorów, jakie możemy zamontować w naszym Celsiusu C780. Dostępna jest szeroka gama 8 i 9 generacji procesorów Intel Xeon E oraz Intel Core od i3 po i9. Pamięć RAM w naszym systemie stanowią kości DDR4 o maksymalnej pojemności 128 GB. Dane umieścimy na dyskach twardych o interfejsie NVMe, SATA, a nawet SAS. Tutaj ograniczeni jesteśmy do konstrukcji 2,5-calowych lub kompatybilnych ze złączem M2. Pełna lista dysków znajduje się pod linkiem w opisie. Płyta główna pozwala na skorzystanie z dwóch riserów PCI Express. Pierwszy, pojedynczy, dedykowany jest wybranym kartom rozszerzeń, takim jak interfejsy sieciowe czy serial. Drugi riser w zależności od konfiguracji może być podwójny o szybkości 2x8 lub pojedynczy razy 16. Swoboda wyboru polega na tym, że gdy nie potrzebujemy bardzo wydajnej karty graficznej, która zajmuje dwa sloty, to zyskujemy dodatkowe złącze na jedną ze wspomnianych wcześniej kart rozszerzeń. Nic nie stoi również na przeszkodzie w zamontowaniu obok siebie dwóch jednoslotowych kart graficznych.
Wybór zatem stoi po stronie użytkownika, lecz pozostając przy samych kartach, to tych jest naprawdę sporo. Możemy skorzystać z budżetowych konstrukcji przeznaczonych do podstawowych zadań, jak i najbardziej zaawansowanych kart graficznych na rynku, jak nvidia quadro RTX 8000. Fujitsu Celsius C780 ma znacznie więcej wspólnego z serwerami niż sam wygląd. Stacja ta kompatybilna jest z Windowsem Server 2019. Ponadto dzięki najnowszemu kontrolerowi IRMCS 5 możemy zarządzać naszą stacją roboczą tak samo jak serwerem, korzystając ze środowiska Server View. W ramach dzisiejszego testu przygotowaliśmy konfigurację, która pozwoli na zdalną pracę z Celsiusem C780. Fujitsu Remote Access to rozwiązanie pozwalające na zbudowanie bardzo ergonomicznego oraz energooszczędnego środowiska pracy za pomocą technologii PCoIP. W jaki sposób to działa? Otóż najważniejszym elementem naszej konfiguracji jest karta hosta Remote Access, pozwalająca na wysyłanie danych do terminala. Karta ta występuje w wersjach obsługujących 2 lub 4 ekrany. Następnie niezbędne jest urządzenie, które będzie odbierało informacje od hosta. Mowa tu oczywiście o terminalu, gdzie naturalnie polecamy rodzinę terminali Fujitsu Futro. W naszym wypadku jest to jeden z podstawowych modeli Fujitsu Futro L620. A w jaki sposób to podłączyć? Zasada jest bardzo prosta. Za pomocą dołączonych do zestawu kabli DisplayPort łączymy wyjścia naszej karty graficznej z wejściami obrazu w karcie hosta. W ten sposób karta hosta Remote Access otrzymuje obraz gotowy do wysłania naszemu terminalowi. Dane wysyłane są do terminala za pomocą tego portu PCoIP. Naturalnie sama stacja robocza, karta hosta oraz terminal muszą być podłączone do naszego środowiska sieciowego. Interfejsy karty hosta Remote Access oraz Futro L620 pozwalają na bardzo szczegółową konfigurację parametrów pracy. Każdy administrator sieciowy będzie w stanie dopasować tandem Celsius Futro do nawet najbardziej specyficznych środowisk sieciowych. Panele konfiguracji obu urządzeń bogate są w olbrzymią ilość ustawień połączenia, autoryzacji, zabezpieczeń czy diagnostyki pracy. W przyszłości planujemy stworzyć szczegółowy tutorial, jak na kilka różnych sposobów skonfigurować stację roboczą z terminalem Fujitsu Futro. Tymczasem nasz terminal gotowy jest do połączenia z Celsiusem C780. Po zalogowaniu się do stacji mamy nad nią pełną kontrolę, nawet gdy system operacyjny jest zamknięty. Za pomocą interfejsu PCoIP wszystkie informacje przesyłane są natychmiastowo. Wszelkie urządzenia USB pracują dokładnie tak, jak podłączone bezpośrednio do stacji roboczej. W zależności od szybkości i jakości Twojej infrastruktury sieciowej, przesyłany obraz może być bezstratny lub skompresowany, by uniknąć wszelkich artefaktów lub braków płynności.
Czyli poza sposobem kontroli naszej stacji nie zmieniło się nic. Możemy korzystać w czasie rzeczywistym z pełnej mocy dostarczonej przez Celsiusa C780. Największą zaletą Remote Access jest możliwość zbudowania stanowiska pracy wolnego od jakiegokolwiek hałasu dzięki umieszczeniu stacji roboczej poza przestrzenią biurową. Jest to o tyle istotne, że Celsius C780 emituje sporo szumu ze względu na swój rozmiar i serwerowy system chłodzenia. Z racji na fakt, że Fujitsu Futro jest malutkie, oszczędzamy również cenną przestrzeń oraz energię, tworząc maksymalnie ergonomiczne miejsce pracy. W pościgu za stanowiskiem pracy przyszłości kluczową rolę odgrywa tu miniaturyzacja. Jednak wymagania branż naukowych, rozrywkowych czy projektowych sprawiają, że użytkownicy muszą sięgać przede wszystkim po bezkompromisową wydajność zarezerwowaną dla dużych maszyn. Szukając optymalnego rozwiązania tego problemu, Fujitsu musiało dostarczyć najwyższą wydajność przy zachowaniu ergonomicznej przestrzeni roboczej, gdzie technologia Remote Access spisuje się doskonale. Fujitsu Celsius C780 to bardzo wydajna stacja robocza, która mimo rozmiaru 1U zapewnia bardzo dużą elastyczność konfiguracji. Szeroki wybór wysokiej klasy komponentów pozwala zbudować maszynę, która sprosta najbardziej wymagającym aplikacjom z dziedzin projektowania, animacji czy symulacji. Celsius C780 to nie tylko moc, ale także wygodna eksploatacja. Dzięki kontrolerowi RMCS5 zarządzanie jedną lub wieloma stacjami roboczymi jest prostsze i bezpieczniejsze jak nigdy dotąd. Dzięki technologii Remote Access możesz zbudować nowoczesne i absolutnie bezszelestne stanowiska pracy ze stacjami roboczymi Fujitsu Celsius kontrolowanymi zdalnie przez terminale Fujitsu Futro. Ponadto bogaty wybór innych kart rozszerzeń pozwala zbudować Ci dokładnie taką stację, jakiej potrzebujesz w swoim środowisku pracy. Jeżeli zainteresowała Cię stacja robocza Fujitsu Celsius C780, to zapraszamy do naszego sklepu na www.fujitsushop.pl, gdzie znajdziesz tą oraz wiele innych stacji roboczych. Tam nasi handlowcy chętnie pomogą przy wyborze najlepszych rozwiązań dla Twoich potrzeb. Jeżeli także lubisz nasze materiały i chcesz być na bieżąco, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału lub odwiedzenia nas na Facebooku i Instagramie. Tymczasem ja się żegnam, do usłyszenia.